My często używamy, jak nawet rozmawiamy między zawodowcami, powiedzmy, czy z, czyli profesjonalistami, medykami, jak rozmawiamy z rodzicem czy z dzieckiem, to używamy jednego słowa często, skolioza. I tak naprawdę nie wiadomo, co w tym worku jest, bo nie dokładamy drugiego słowa, przymiotnika, który by określił, jaka to jest skolioza.
Okej.
Bo może być na przykład skolioza funkcjonalna, wynikająca ze krótszej kończyny dolnej, skośna miednica, kręgosłup się odchyla w bok.
Okej.
Mamy skoliozę o łatwej do ustalenia przyczynie, w związku z tym możemy na tą przyczynę zadziałać. Na przykład wyrównać asymetrię długości kończyn wkładką. Prosta sprawa i takie leczenie zwykle jest dość proste i czytelne. Natomiast skoliozy tak zwane strukturalne, w których dochodzi do deformacji kręgosłupa, kiedyś one wszystkie były idiopatyczne. No bo nie było rozwiniętej diagnostyki. Nasi przodkowie widzieli u kogoś zdeformowany kręgosłup, no i mówili, że to jest jakaś klątwa za jakieś grzechy popełnione gdzieś, no nie wiadomo było, co to jest. Natomiast no, rozwinęła się diagnostyka, chociażby radiologiczna, no i stwierdzono, że u części z tych osób do, ma miejsce na przykład wzrost żeber albo mają półkręgi.